W filmie Kronika wypadków miłosnych Tadeusz Konwicki robi taką sentymentalną podróż do lat swojego dzieciństwa, dojrzewania. W momencie, kiedy ma się tego koloru włosy jak moje, przychodzi w życiu czas pewnych podsumowań, retrospektywy. I coraz częściej jest się w przeszłości, w tym, co już upłynęło, co już jest za nami. I ten film jest taki trochę, przez to jest takim poematem, można powiedzieć, i taką nostalgią, taką tęsknotą właśnie za tym pięknym okresem, kiedy jest w naszym życiu najfajniej.
Czemu nic nie mówisz?
Podsumowuję swoje życie.
Musisz właśnie teraz?
Może umrzemy od tego wina? Może ktoś się zatruł?
Nigdy bym na to nie pozwoliła. Ja bym pierwsza umarła.
Mój dziadek, jak i mój tata urodzili się w Wilnie. Ciągle odkładam ten moment, kiedy, żeby się udać na, na jakieś poważniejsze poszukiwania, zrobić kwerendę w Urzędzie Miasta tam wileńskim, żeby odnaleźć właśnie te moje korzenie, coś więcej się dowiedzieć. Ale oglądając film Wajdy, czuję jakąś taką empatię. Gdzieś w duszy jest jakieś takie pragnienie dotknięcia tych korzeni. W filmie została wykorzystana ulica Rybna, jak i moja ulubiona ulica, ulica Kufarze. I kiedy tu się zatrzymywałem, miałem wieczorem wolny czas, to jakoś jak magnes ta ulica mnie przyciągała, bo tutaj charakter, właśnie ta naturalność, no nie ujmując nic Starówce Krakowskiej, Starówka Lubelska jest najpiękniejszą starówką w Polsce. Jest, ona się zachowała, już ta, ta dusza i ta naturalność, ona jest widoczna. Na przykład powiem o czymś takim, że ja wchodzę w jakąś bramę, a tam widzę umrosanych chłopaków, którzy tam biegają za jakąś piłką, nie? I to mnie ujmowało, że tutaj po prostu ona żyła dalej, nie? Że to nie były hostele wyłącznie, że to nie były biura, że to nie były jakieś, nie wiem, bogate apartamenty, tylko normalnie, zwyczajnie żyli tutaj zwyczajni ludzie. Znajduję się w Drohiczynie, w drodze na Górę Zamkową. Z Góry Zamkowej roztacza się piękny widok tutaj na kolejny przełom rzeki Bug.
Drohiczyn jest miastem filmowym. Nakręcono tutaj kilka filmów, ale może zacznę od tego, że w Drohiczynie urodził się, mieszkał Daniel Olbrychski. I tak jak tutaj miejscowi opowiadają, że jeszcze niedawno widać go było, jak galopował wzdłuż rzeki na swoim koniu. Andrzej Wajda został tutaj sprowadzony właśnie przez Daniela Olbrychskiego. On mu poradził te plenery do filmu Kronika wypadków miłosnych.
Popatrz na swoje ręce. Masz jeszcze daleką drogę przed sobą.
Nie! Moja droga kończy się tu, widzisz? Przy tym krzaku kruszyny.
Nasza młoda para e, zwraca się do siebie mężu, żono. Widać, że ten związek się zacieśnia. Kościół Przenajświętszej Trójcy, obecnie katedra, pojawia się w filmie Faustyna. W filmie poświęconym Faustynie Kowalskiej. W tym klasztorze w ogrodzie widać właśnie, jak Faustyna tam pracuje. Także Drohiczyn gościł tutaj kilka ekip filmowych. Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, dawny klasztor Franciszkanów. W tym kompleksie znajduje się również muzeum imienia Jana Pawła drugiego. Rzekę Bug widać w miejscu, gdzie była przeprawa promowa i tam w filmie Panny z Wilka, również Wajdy, filmowy Wiktor, czyli Daniel Olbrychski, żegna się z Mają Komorowską, wsiadając na prom. Znajduje się w Siemiatyczach, w cerkwi pod wezwaniem apostołów, świętych apostołów Piotra i Pawła. I właśnie w tym miejscu, w tym okazałej świątyni, w tej pięknie, tej jakże pięknie udekorowanej, odbywała się ceremonia. Nie wiem, czy to było podczas mszy, w każdym razie tam był taki fragment, kiedy zapala, stawia świec, świecę właśnie jeden z bohaterów kroniki wypadków miłosnych Andrzeja Wajdy. Właśnie tutaj Siemiatycze zostały wybrane przez realizatorów tego filmu na miejsce, gdzie zostały właśnie te sceny nakręcone. Tutaj od miejscowego kapłana, święczennika, dowiedzieliśmy się, że ten wystrój w tym czasie był inny. I wspomniał również o tym, że któryś ze starszych batiuszków był, statystował tutaj do tych scen. Tutaj charakterystyczną rzeczą dla tej krainy Podlasia jest to, że tak wspólnie koegzystują ze sobą dwa religijne nurty, katolicy i prawosławni. Kilkanaście kilometrów od Siemiatycz znajduje się Święta Góra Grabarka, bardzo ważne miejsce dla prawosławnych. To jest sanktuarium słynące z wielu uzdrowień. Corocznie do Grabarki przyjeżdża tysiące pielgrzymów, przynosząc ze sobą krzyże wotywne, których liczbę obecnie szacuje się na ponad dziesięć tysięcy. U podnóża Góry Grabarki jest źródełko, taka niewielka kapliczka i właśnie tutaj w tym, w tymże źródełku pielgrzymi i goście Góry Grabarki obmywają się celem uzdrowień. W kadrze kamery widzimy kolumnę żołnierzy, którzy maszerują właśnie tutaj w stronę dworca. No czuć tą taką atmosferę przygotowań do wojny, że sytuacja się tutaj jakby tak troszeczkę zagęszcza i, i napięcie narasta. Mimo że Alina prosi Witka, żeby ten się z nią pożegnał i ją już zostawił tutaj w, miejsc, w tym miejscu, to Witek nie, nie słucha i podąża za nią na swoją zgubę, bo na hali dworcowej odbywa się scena, gdzie Alina pada w ramiona innego chłopaka. Każdy musi przyznać, że jest to jeden z najbardziej okazałych dworców. Zaryzykuję nawet twierdzenie, że w całej Polsce, a niewątpliwie tutaj na wschodniej ścianie. Takie, taka rzecz, która tak na pewno rzuca się w oczy, to jest to, że ci młodzi ludzie mówią do, do siebie na pan i pani. <laughs> Niespotykane już w obecnych czasach, żeby gimnazjaliści zwracali się do siebie w tej formie. I właśnie w tej hali dworcowej dwukrotnie ona się pojawia. Na początku filmu słyszymy taką właśnie zabawną konwersację, gdzie używa się tych starych form.
Ach, to pan przyniósł wczoraj telegram?
Dostałem od pani pięćdziesiąt groszy.
Nie, nie, nie myślałam zrobić panu przykrości. Wyszło tak jakoś machinalnie.
Ale ja się wcale nie obraziłem. Zachowam pieniążek na pamiątkę, można?
Kolejny malowniczy plener dla filmu Kronika wypadków miłosnych. W tym miejscu na ulicy Zamkowej, nieopodal właśnie zamku, yy, znajduje się seminarium duchowne i to seminarium zagrało gimnazjum żeńskie, gdzie Alina z koleżankami właśnie tutaj tą bramą wybiegają na, po skończonych zajęciach.
Nie będę ukrywał, że ta podróż śladami twórców filmu Kronika wypadków miłosnych była dla mnie osobistym przeżyciem. Tak jak wcześniej wspomniałem, moja rodzina ze strony taty pochodzi z Wilna, moja mama pochodzi z Podlasia. Podlasie też było częścią Księstwa Litewskiego, także moje korzenie są litewskie. Żałuję tylko, że nie mogłem Państwu pokazać zdjęć z samego Wilna, gdzie miałem okazję kilkukrotnie być. Nie mam żadnych zdjęć w postaci elektronicznej, tak przeszukałem swoje archiwa, no ale mam nadzieję, że jeszcze kiedyś przy okazji omawiania innych filmów to nadrobię. Mam nadzieję, że Państwu również spodobała się ta wycieczka i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.